Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam pokażę obudowę, którą zamówiłem. Jest to Deepcool CH260. Jest to większy brat obudowy również od Deepcoola CH160. No dość popularna jest to obudowa CH160, a teraz Deepcool wypuścił nową CH260. Różnica jest taka, że w tej mniejszej wchodzą tylko płyty główne mini ITX-owe, ale w tej również są, można dodać płyty mini ITX-owe, ale również płyty MATX-owe, które są dość często tańsze niż płyty mini ITX-owe, bo niestety musimy zapłacić podatek od miniaturyzacji. Tutaj pokażę Wam teraz boki tego kartonu, w którym ta obudowa przyszła. Zamówiłem tą obudowę, ponieważ sam posiadam obudowę Fractal Terra, ale niestety wydaje mi się, że tam temperatury są za wysokie i wszystko się grzeje, a chciałbym obudowę, gdzie jest ten przewiew i zobaczyć, czy rzeczywiście zmiana obudowy coś pomoże. Tutaj sam producent deklaruje, że high airflow jest w tej obudowie, sprawdzimy, ale to już w następnym filmiku. Dobra, dość gadania, sprawdźmy, co kryje środek. Mamy tutaj instrukcję. No i mamy również samą obudowę. I tak się ona prezentuje. Oprócz samej obudowy i instrukcji nic już więcej w pudełku nie ma, a producent zestaw akcesoriów i śrubek umieścił w obudowie. Zaraz Wam pokażę. A żeby dostać się do środka, trzeba zdjąć panel, najpierw panel przedni. O, tutaj widzicie zestaw śrubek i akcesoriów. Widzę trytytki, rzepy. Sprytne rozwiązanie, nie powiem.
Tak, następnie trzeba tutaj teraz te śrubki z boku odkręcić. Zajrzyjmy do środka. W środku, jak widzicie, mamy tak: kable wyprowadzone od zasilania, jakby przedłużacz do zasilacza, który umieszcza się tutaj. Kable od panelu, w tym przypadku bocznego, czyli kable do podłączenia do płyty głównej USB 3.0, USB-C, audio i power i reset button. Tutaj jest miejsce na płytę główną. Jak wspomniałem, wchodzi micro ITX i mini ITX. Tak, tutaj miejsce na wentylator 120 mm. Tutaj z przodu pomieszczą się dwa wentylatory 120 mm. A tutaj na górze pomieszczą się trzy wentylatory 120 mm albo chłodzenie wodne, chłodnica z wentylatorami do 360 mm. Sprawdźmy może jeszcze tył tej obudowy. Tutaj już widzimy. Jak wspomniałem wcześniej, tu wchodzi zasilacz typu SFX albo ATX, a tutaj jest miejsce na dyski 2,5 calowe albo 3,5 calowe, ale tą płytkę można ściągnąć. Zdjąłem jeszcze panel górny, bo chciałem Wam pokazać, że jak to wygląda i chciałbym dodać, że mogą tu jeszcze wejść również wentylatory 140 mm, ale tylko dwie sztuki, albo chłodzenie wodne 280 mm. Tylko potrzebujemy tą jakby blaszkę przełożyć tutaj. Są trzy filtry przeciwkurzowe w tej obudowie, to znaczy na panelu przednim, które są zdejmowane łatwo, jak i na panelu górnym i na panelu dolnym. Jeszcze taka mała ciekawostka, że w tej obudowie znajduje się miejsce na kable, gdzie możemy swobodnie poprowadzić zasilacza tutaj z tyłu, tak żeby jak najmniej było bałaganu z przodu. Plus znajdują się tu wycięcia na płyty główne, które posiadają wyprowadzenie dla kabli właśnie z zasilacza czy z panelu przedniego, tak żeby nie było plątaniny kabli z przodu i żeby nie zaburzało estetycznych walorów obudowy. Tutaj możemy zobaczyć różnicę między wielkością obudowy Deepcoola i Fraktali Terry. No jest różnica spora.
Na plus mogę dodać, że jednak Fractal Terra wygląda o wiele ładniej. No jest też lepiej wykonany, bo z anodowego aluminium. Wymiar obudowy. No i jeszcze została kwestia ceny, która wynosi w tej chwili między 231 a 300, to zależy od wersji, bo jest również biała. Biała jest trochę droższa o te 30 zł. Sami możecie przejrzeć oferty i znaleźć najlepszą dla siebie. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się i cześć.